Elo widzowie, z tej strony Marcela, to jest kolejny odcinek. A dzisiaj sobie będziemy grali w PLS, tak coś, tak ta gra się nazywa. Dziwnie, nie? I będziemy dzisiaj grali sobie w piłkę. To jest piłka, jak coś. Gram next, ok, Poland, next, yes. No i będziemy tak sobie dzisiaj grać. Next match, play. Dobra, Polska versus Rosja. O nie, Rosja. Rosja. Ale to głośno. Czekajcie, ściszę to. No. Już odebrali piłkę. Głupie to. <laughs> Żartuję. Let's go, Kostek. Kostek. Strzela. Ej, patrzcie, w siódmej minucie już z Rosją. Patrzcie na to. Ja nie mogę, pierwszy gol w trzeciej minucie, to jest niemożliwe. Mój rekord. Nie no, już kiedyś było w pierwszej minucie. Ale dla mnie to nie jest możliwe. Ja tak miałem. To jest niemożliwe strzelić w minucie gola. Ja patrzę, minuta, jeden gol. Nie? I myślę sobie, co? Myślałem, że ja w kilka minut strzeliłem, a to nie. Strzał. Aj. Dobra. 12 minut. Będziemy chyba kilka gierek grać, bo jednak ten Kostek strzeli? Ta, na Eza! Na Eza! Czekajcie, chwilę zrobicie. Dobra, już odresujemy. Rejsujemy. Dobra, powtórka. Siup. Dobra, ale gol. Czy dwa gole, no. Polska to na pewno wygra. Czyli Rosja jest słaba według Polski. No ja chciałem ślizgiem. Dobra, ale dobrze, że rozegraliśmy ten mecz, nie? Lewandowski? Lewandowski napiera. No nie przejął. Piłkę strzelam. Dobra. Lecimy za nim, ja lecę za nim. Dobra, nie, nie, nie ma mowy. Ślizgiem chciałem. Dobra, dawać, dawać. Dobra? Nie.
Dobra, była piłka. Kostek. Lewandowski. Leci Lewandowski. Leci, leci. Kiwanie. Kiwanie, czy będzie gol? Kurde, bo niego zahaczyło. Mogłem mocniej walnąć. Bo mogłem mocno, zaraz wam pokażę, jak mocno mogę walnąć. Wślizg. Kiwaj. Kiwor. Bednarek. Kiwajcie ich, a nie. Wślizgiem chciałem. Dobra. Wywalam. Dobra, teraz moc. Wywalam! No kurde. Odebrana. Górą. Górą leci. Kostek. Leci Kostek. Nie. Nogą mi do bramkarza jakby. Dobra. Kurde. Dobra, jest dobrze. Leci Lewandowski. Czy Lewandowski strzeli? Kurde. Ale mi na głowę spadło. Bo ja mam taktykę na to. Nie, normalnie mam taką taktykę, że ja biegnę, skręcam, strzelam. Znaczy pewnie nic z tego nie zrozumieliście, ale postaram wam się to wytłumaczyć. Dobra, koniec pierwszej połowy, lecimy z drugą połową. Już 4 minuty trwa odcineczek. Dobra, let's go. Ślizg. Dobra, ale dobrze to zrobiłem. <gasps> Lewandowski leci. Będzie. Nie! Co ten Lewandowski zrobił? On nie umie trafić bramki. O, sorry. Dobra, lecimy, lecimy! Lećcie! Kiwajcie. Nie no, nie. Ślizg. A w ogóle już mam 24 subskrypcje, ja wam bardzo za to dziękuję. Tak szybko 24 subskrypcje dobiliśmy. Wrzutka. Gol. Nie! Ale widzieliście, jaka ładna wrzutka?
Nie. Czekajcie, panowie. Lećcie! Lećcie! Ślizg! Nie strzeli. Nie strzeli. Rożnego. Rożny. Rożny. Pierwszy rożny w tym odcinku. Dobra. Wiedziałem. Dobra. Dobra, Szczęsny dobrze zrobił. Wyrzucam. Kurde. O kurde! Mam nadzieję, że nie będzie strzelał Jurek. Dobra. Dobra, dobra, wykopaj! Wykopiemy piłeczkę. Dobra. Dobra. Jest tak. Bo Amilk był skontuzjowany. Dobra, lecimy. Lecimy. I 7 minut. Pyk. Kurde. Dobra. Wybuch. Wybuch. Lecimy. Lewandowski teraz musi coś strzelić. Jak nie strzeli. Kurde! Jeszcze zabrał piłkę ten. O kurde, czerwona kartka. Schodzi czy nie? Gdzie on? O, Kostek. O, Lewandowski leci, ma otwartą przestrzeń. Dobra, Lewandowski. Trzy. Trzeci gol. Dobra. Dzisiaj może znowu się pojawi odcinek z bratem ciotecznym, ale to może tylko. Nie mówię, że na pewno. Kurde, ale on to dobrze zrobił. Dobra. Lecimy. Tak. Kurde! Gramy w piłeczki. Kurde, ale oni wymiatają to. Nieźle wymiatają, co nie? Ślizg. Nie strzelam. Nie ma szans. Dobra, 3-0 wygraliśmy z Rosją. Ale że z Rosją ja nie mogę. Polska jest lepsza od Rosji. Piłce nożnej.
Ojej. Dobra. Gramy kolejnego meczu. Chyba już ostatniego, bo ta pierwsza połowa, znaczy, no ten cały mecz trwał 8-9 minut prawie. Dobra, widzowie, ja zrobię cięcie pod tym. Okej, już jesteśmy. Czekaj, że to się nagrywa. Muszę sprawdzić. Nagrywa, dobra. Next, next match, play. Dobra, lecimy Polska vs Scotland. No to tak. Dobra, gramy. No oczywiście Polsku jak zawsze. Ciekawe, jak oni będą grać. Co nie? Kiwamy ich. Kiwamy. Mateusz? Chyba Mateusz. A nie Mateusz. Dobra, bramkarza. Podanie. Ale podbił. Podbił ją strasznie. Ale ładne podanie. Lecisz. Dobra, Lewandowski jak zawsze. Dobra, może na pewno to teraz wygramy. Znaczy nie na pewno, ale myślę, że to wygramy. Dobra, niech kiwają. Let's go! Uciekamy. Podanie. Podanie. Nie wiem, komu podać. Za mocno podałem. Kurde. Szybkość, szybkość. Wślizg. Kurde, ale oszukał. Nie! Nie mów! Nie! Teraz musimy to wygrać. Dobra. Gol. Ja na pewno bym strzeliła. Wślizg. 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 Teraz taka damy. Haka mu damy pod nogę. Dać mu haka pod nogę? Dobra. Kurde. Dobra. Nie no, nie chcę, bo...
Lewandowski leci, kolejny gol będzie. Patrz, jaki trik. Rainbow. Kurde, prawie rainbow. A widzieliście, jakiego rainbowa robiłem? Dobra, patrzcie, co ja teraz robię. Czekajcie, bo mi się wyświetla ten napis. Dobra. O. Szli. Kurde. Nie będzie. Nie, nie mów. Dobiję. Nie mów. Nie mów. Nie ma opcji. Nie ma. Nie ma opcji. Nie strzelą nam. Obiecuję, nie strzelą. Mówiłam. Lewandowski robi rainbowa. Przewidział. Dobra. Dawajcie. Dobra, dobra, puchacz. Puchacz. Ale dziwnie zabrzmiało. Dobra, koniec pierwszej połowy. Jest remis. Remis, może będzie remis lub nie. Dobra, chyba druga połowa. No, druga połowa. Już ile? 13 minut. To sporo. O kurde, bo to wysoko. Leci. Ślizg. Patrz. Dwóch oszukałem. A nie. Jeden nie dał się nawet. Już myślałem. Ślizg. Ślizg. Kurde. Kurczę. Widzowie. Nie. Nie. To bramkarza. Aj, za wysoko ryży. Dobrze? Dobrze, bierzcie piłkę. Dobra piła. Kostek. Ślizg. Dobra. Dwóch mnie tutaj zamykają. Będzie. Mówiłem. Mówiłem. I to na Ezo wygramy ten mecz. Dobra. Dobra, robię ślizg. Nie. Nie. Patrz. Kurde. Dobra. Ale na bok. Ale źle, o ja.
Nie ma rożnego. Podamy mu. Aj, co ja zrobiłem? Kurde. Wybijamy? Dobra, wyrzucamy. Let's go. Kurde. Jest? Co ja zrobiłem? Dobra. Góra. Lecimy. Kostek, musisz to strzelić. Ja! Ja nie mogę. Kostek strzelił kolejnego gola. Kostek. Jest dobry Kostek. Co nie? Kurde, Kostek. Dlaczego go nie okiwałeś? Przecież Kostek jest mistrzem. Dobra, bierzemy. Kostek. Kostek. Kurde, zacina, sorry, że ten słaby neta mam. Słaby. Jakoś się zrobił słabszy net. No ale... No... Co ja zrobiłem najlepiej? Zaraz się skończy mecz. Dobra, dawać, dawać. Dobra. Po ziemi. Dobra. Dobra, wygrana 3-1. Ale było. Az. No. Nawet jednego gola aż mi strzelili. Znaczy, tylko jednego. Sorry, dobra, widzowie, już będę kończył. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. No i chyba już się żegnamy. Pa, pa!